Narysuj żuka.
A opowiedz jeszcze o domku. Gdzie mieszka Żuk Fajuk?
E, w takim domku. Wielkim. Takim domku jest.
A jego rodzice jak się nazywają?
Fix i, i Lusia.
Lusia mama?
Tak. I Fix tata.
A w ogródku co ma?
Nic, kamyczki tylko i kulę ma. Wielką.
Wielką kulę?
Z napisem Żuk Fajuk.
Mhm. A on chodzi do przedszkola?
No tak, i do szkoły. A, a jego, a jego córeczka się nazywa Fukaszka.
Mhm. Fukaska?
Tak, taki mały klobas. Nie, nie, znaczy ten żuk nazywa się e, żona tego żuka Faliuka.
A żona.
Taka mało duża się nazywa córeczka Fuka Żuka.
Jak?
Fuka Żuka.
Ha.
Znacie? Tutaj mieszka Fuka żona. Tutaj mieszka Fuka żona. W takim małym domku, w takim... Tu mały żuk Max mieszka w tym domku. A Lusieczka, e, która chodzi do szkoły, mieszka w małym domku, takim malutkim, takim malutkim, takim w lumiankach, w lumiankach, takim małym domku, takim małym domku, takim, takim mały, mały dom, taki malusi i trochę większy. Lusieczka ma. Napisz mi Lusia. Ja napisała Lusia. I Lusia.